Lampki, kolorowe ozdoby, choinki, ale w całym tym świątecznym zamieszaniu jest dzień, w którym to wszystko odkładamy na bok. To trzynastego grudnia. Ełczanie nie mają kłopotów ze skojarzeniem tej daty z wydarzeniem historycznym.
W tym dniu ogłoszono stan wojenny.
Przede wszystkim ze stanem wojennym.
Ale najważniejsze znaczenie ta rocznica ma dla tych, którzy na własnej skórze doświadczyli działania aparatu bezpieki P R L. Jednym z nich był Jerzy Danieluk, jeden z twórców Solidarności w naszym regionie.
Taki w pewnym sensie szok. Szok. Myśmy właściwie byli przygotowani na to, bo przecieki były, myśmy wiedzieli, że coś władze szykują, no ale żadnej drogi do odwrotu nie było, prawda? To znaczy przesiedziałem całą, cały dzień w domu, całą niedzielę w domu, nikt po mnie nie przyszedł. Byłem bardzo zdziwiony, że nikt po mnie nie przyszedł. Później się okazało dlaczego, ponieważ nasi esbecy nie mieli mego adresu aktualnego.
Pan Jerzy do aresztu jednak trafił, choć na krótko. Dobrze pamięta rewizję w swoim domu, pobyt w ośrodku internowania i ogromną rolę Kościoła w tej walce z reżimem. Najgorsze było jednak to, co się działo po uwolnieniu.
Taka nagonka w zakładzie pracy i, i takie... No przyjeżdżam z pracy, siadam do obiadu, wchodzi dwóch panów, pan pojedzie z nami. I nawet nie skończyłem jeść, za przeproszeniem, zupy, jechałem na komendę. Tam mnie trzymali trzy godziny i puszczali. I, i nikt ze mną nie rozmawiał. No i później po siedmiu miesiącach zostałem zwolniony z zakładu pracy. A następną pracą byłą tak, popracowałem trzy miesiące i zwolniony, trzy miesiące i zwolniony.
Tamte lata coraz mniej osób pamięta z własnego doświadczenia. Dlatego zdaniem historyków należy o tym mówić. I może kiedyś doczekamy dnia, w którym wszystkie okoliczności wprowadzenia stanu wojennego zostaną w końcu wyjaśnione. Choć historycy w ocenie tamtych czasów są zgodni. To było złe.
Dla mnie przynajmniej stan wojenny trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego to jest taki słup milowy jak praktycznie wybuch wojny pierwszego września trzydziestego dziewiątego czy agresja sowiecka siedemnastego września. O tej dacie nie wolno zapominać, tym bardziej ta, ta, ta data rozpoczyna łamanie charakterów, niszczenie społeczeństwa i tej myśli demokratycznej, którą my będziemy dopiero odbudowywać po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
I choć dziś tamte ideały trochę się rozeszły, to ci, którzy z systemem walczyli, nie mają wątpliwości, czy postępowali słusznie.
I nigdy nie miałem takich wahań, czy było warto. Było warto, bo jakby nie było nas, to, to jeszcze nie wiem, no może byśmy byli na etapie Białorusi dzisiaj, albo, albo Rosji. Pewnie może ci, co byli, przyszliby po nas, musieliby to zrobić, bo wolności, ograniczenia sumienia nie da się długo utrzymać.
I to dzięki takim ludziom możemy się dziś tą wolnością cieszyć.